Bo z tym TCO jest trochę tak jak z tą górą lodową, czyli kiedy stoimy przed wyborem sprzętu, zakładamy jakieś koszty inwestycyjne i te koszty inwestycyjne tak naprawdę stanowią to, co widać z tej góry lodowej, a najczęściej jest tak, że to około 20% jakby całości kosztów, które nas spotkają gdzieś w trakcie użytkowania tego sprzętu. Więc jeżeli TCO to cała góra lodowa, to ten koszt inwestycyjny to będzie to, co widać. I tak naprawdę należy brać pod uwagę wiele rzeczy. I mówimy o tym przy okazji akcesoriów, dlatego że te akcesoria potrafią optymalizować całkowity koszt użytkowania urządzeń. Natomiast proszę też pamiętać o tym, bo nie da się policzyć tak naprawdę stopy zwrotu w inwestycji, nie licząc precyzyjnie TCO. I chciałbym ten parametr przypomnieć, z czego on się składa i co należy wziąć pod uwagę, bo no po pierwsze cena zakupu, tak? Po drugie koszt obsługi urządzeń, między innymi przygotowania tych urządzeń do pracy, organizacji procesów związanych z obsługą urządzeń, z pobieraniem ich na przykład na magazynie do pracy, właśnie z ładowaniem. O tym jeszcze będzie chwilę później, jak sobie tą pracę organizować, między innymi dzięki akcesoriom. Koszty serwisu, tak? Tego też nie bierzemy często pod uwagę, natomiast takie czynności jak wykonanie zgłoszenia RMA czy wygenerowanie listu przewozowego, to też jest koszt. To jest po prostu obsługa procesu serwisowania. Kolejna rzecz to koszty usunięcia awarii, jakie one będą. Niestety jest tak, że kiedy zbliżamy się do granicy budżetu, to najczęściej klienci najpierw rozważają rezygnację z kontraktów serwisowych, co jest no, powiedzmy bardzo, może nam to TCO podwyższyć tak naprawdę, a w drugiej kolejności rezygnują z akcesoriów. I to jest kolejny element, który nam ten parametr po prostu pogorszy. Należy też o tym pamiętać, że przykładowo niezastosowanie szkła ochronnego, dajmy na to, i związana z tym awaria w postaci rozbicia wyświetlacza, to będzie prawdopodobnie koszt utraconych danych przez awarię takiego terminala. To może być koszt związany z no, usunięciem awarii, z wysyłką urządzenia do serwisu. No i warto też zwrócić uwagę na to, wybierając urządzenia i akcesoria też, jak one mogą zwiększyć funkcjonalność w procesie w pewnym okresie czasu, tak? Bo procesy będą się zmieniać już w trakcie użytkowania urządzeń i podobnie z oprogramowaniem, tak? Warto, żeby upewnić się, że producent dostarcza nam odpowiednie SDK i API do tego, abyśmy mogli oprogramowanie urządzenia rozwijać razem z oprogramowaniem typu na przykład WMS czy TMS czy POD.
I bardzo ważne jest to, że obliczenie TCO, tak jak mówiłem, jest niezbędne do prawidłowego wyliczenia stopy zwrotu z inwestycji i że niższy koszt inwestycyjny często może spowodować wyższe TCO. Po lewej stronie na wykresie widzą Państwo taką statystykę czy wyniki badania Venture Development Corporation, które akurat analizowało TCO w kontekście wyboru urządzenia wytrzymałego bądź niekoniecznie wytrzymałego z podziałem na 4 kategorie. Jak widać, jeżeli klienci wybierali urządzenia niewzmocnione, czy na przykład smartfony do procesów stricte biznesowych, no niestety okazywało się na końcu, że to TCO było, no przeszło 30% wyższe od wyboru pierwotnie dwukrotnie droższego urządzenia wzmocnionego. I dwa przykłady, takie wydają się bardzo trywialne, natomiast proszę wziąć pod uwagę, że szkło hartowane, jeżeli z niego zrezygnujemy i oszczędzimy te 15 euro, a w ciągu 5 lat użytkowania urządzenia tylko raz ochroniłoby to urządzenie przed rozbiciem wyświetlacza, no to możemy po prostu, jeżeli nie wykupiliśmy kontraktu serwisowego, zapłacić za wymianę wyświetlacza 300, nawet 400 euro, czasem więcej. Kosztem będzie też czas, jaki urządzenie spędzi w serwisie i kosztem będzie też czas i pieniądze wynikające z samego zatrzymania procesu. Tak? Na przykład jeżeli dzięki temu, że urządzenie zostało uszkodzone w trakcie dostawy, nie dostarczymy towarów, narażamy się na przykład na karę umowną, możemy zatrzymać proces kompletacji przykładowo, czyli też możemy nie zdążyć po prostu z wysyłką. No i takich przykładów można mnożyć. A drugim to jest organizacja pracy. I to tak z praktyki w trakcie wizji lokalnych klientów, no często okazuje się, że na przykład proces przechowywania, ładowania urządzeń jest w zasadzie niezorganizowany. Nieraz widziałem po prostu szafy, w których jest kilkadziesiąt terminali podłączonych zwykłymi ładowarkami do zwykłych przedłużaczy i to aż trochę jest ryzykowne, bym powiedział, jeżeli chodzi o BHP. No i oczywiście jest też problem, bo no, terminale spadają, czasem ich brakuje i generalnie jest tym duży problem, a to ponownie koszt, który warto uwzględnić w TCO. Jeżeli oszczędzę te $100 powiedzmy, czy 100 euro na stacjach dokujących, czy jednej stacji dokującej, no to być może będzie tak, że pracownik będzie poszukiwał urządzenia i straci 10, 15, czasem 20 minut, bądź nawet godziny, dwie czasem na doładowanie, jeżeli nie zabezpieczyłem baterii możliwości ładowania. Tak? Więc to do TCO należy brać takie rzeczy także pod uwagę, zwłaszcza jeżeli zbliżamy się właśnie do tej granicy budżetu, trzeba czasem decydenta przekonać o tym, że warto wydać trochę więcej.